Szeryf internetu, słucham. Cześć, witam Was Marek, witam Was szeryf internetu. To mamy kolejną aferę. Do zgromadzonych przed telewizorami biednych rencistów, emerytów i niezbyt bogatych polskich pracowników, którzy bardzo często w swoich zakładach pracy zamiast wypłaty otrzymują zasiłek, przemówił znakomitej klasy, wysokiej klasy, niedoszły premier z Krakowa, pan Jan Maria Rokita. Pan Maria, pan Jan Maria Rokita, siedząc na tarasie yy, hotelu we Włoszech, ogłosił wszystkim, że jest pierwszym gnębionym przez system polski opozycjonistą. W tym momencie mam jakby największe zastrzeżenie do pana Jaruzelskiego. Panie Jaruzelski, o ile jestem w stanie wybaczyć panu wprowadzenie stanu wojennego, to nigdy nie wybaczę panu tego, że internowano tak wiele niepotrzebnych dupków, bo dzisiaj większość z nich próbuje pasożytować na organizmie społeczeństwa polskiego, zasłaniając się swoją kartą kombatanta. Proszę pana polityka, proszę nie mieszać tego, co było. Proszę nie mieszać tego, że czasami w majtkach przeniósł pan dwie bibułki. Obraził pan innego człowieka w tym kraju. Obraził go pan, nie mając do tego wystarczających dowodów. Podkreślam, wystarczających dowodów, ponieważ ja nie wiem, jak było w tamtej konkretnej sytuacji, kto tam zawinił czy nie zawinił. Nie miał pan konkretnych dowodów. Tą sprawę jakby udokumentował swoim postanowieniem jeden sąd, drugi sąd, trzeci sąd. W związku z powyższym Gdyby pan był człowiekiem odpowiedzialnym, tak, na, takim, na jakiego pan się kryje, to powinien pan wywiązać się z wyroku sądowego, przeprosić osobę, która ten wyrok uzyskała i przestać skamleć, bo to nie jest ani męskie, ani przyzwoite w stosunku do tych biednych widzów, którzy oglądają telewizję. Chyba że znowu chce pan yy, iść starą, utartą ścieżką i tak jak kiedyś wołać Niemcy mnie biją, zacznie pan teraz wołać Polacy mnie biją. A jeżeli przypadkiem wpadnie pan na pomysł, aby jednak nie wracać do naszego sympatycznego, mniej słonecznego kraju, to może pan z całym spokojem dołączyć do tych trzech milionów osób, które zostały autentycznie zmuszone do wyjazdu z tego kraju. Nie wiem tylko, czy będzie pan im umiał spojrzeć prosto w oczy.